Hej, witajcie!
Cześć.
W szesnastym odcinku serii Wielkie Polskie Dworce Kolejowe. Dziś jesteśmy na dworcu kolejowym Malbork i jak widzimy, tutaj mamy piękny budynek dworca, jeden z najpiękniejszych dworca podobno. Tutaj mamy pętlę autobusową, właśnie malborskie autobusy tutaj są. Taki tutaj skwerek przed dworcem i wchodzimy już do budynku tego ładnego właśnie. Więc wchodzimy, mamy Malbork. O Jezu, jaki ładny. Jest po prostu świetny, chyba musi się zgodzić. Zobaczcie, jakie tutaj mamy piękne jakieś tutaj herby. Godło Polski jeszcze. No. I tak to właśnie fajnie wygląda. Mamy kasy, tam mamy poczekalnię. No, tablica odjazdów, bardzo tutaj jest ładnie.
Krzyżacki nawet
Mhm, właśnie. O, Elbląg jest krzyżacki. Tutaj mamy właśnie... U, z poczekalni nie wyjdziemy.
Sufit jaki fajny.
No, to, to nam tak pachnie. Jeden z najpiękniejszych dworców w Polsce. Jest. Właśnie. Tam wjeżdża impulsik. A my już wychodzimy z dworca kolejowego. Jesteśmy aktualnie na peron, znaczy nie jesteśmy na peronie, tylko na takim przedsionku przed peronami. Ale na peronach już zaraz też będziemy. Mamy Malbork. Dworzec właśnie tutaj w Malborku. Bardzo fajny. Zaraz już wejdziemy na peron. Możemy na drugi, żeby nie było aż tak długo. A później po ym, dworcu idziemy zwiedzać największy na świecie zamek krzyżacki właśnie jest w Malborku. A w Europie czy na świecie? No nie wiem, coś takiego. Mamy tam mm, właśnie perony. Schodzimy już na dół. Właśnie. Dworzec świetny. Właśnie taki klimacik ma. Coś tutaj. O, tutaj ludzie akurat wysiedli z pociągu. Mamy przejście podziemne do Grudziądza. O trzynastej pięć będzie pociąg jechał. A my idziemy już na górę dworca w Malborku. Więc tutaj już pokażę wam peronik, też bardzo ładny, też bardzo fajny. Tam jakieś inne pociągi mają swój peron. Stoi impuls z Gdyni Głównej do Elbląga, Grudziądz, Kwidzyn. Tutaj właśnie jest i taki fajny dworzec Malbork.
Malbork, tutaj właśnie idziemy. Mamy odjazdy, przyjazdy pociągów. Czy to już by było chyba na tyle z tego odcinka. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał i pa pa!
Pa.